Cześć, z tej strony Piotr, Pasieka na Skarpie, 28 stycznia 2025. Dawno mnie nie było, no ale dużo prac, dużo różnych obowiązków, więc no, nie było, może i też o czym kręcić, a może i nie było chęci. Dobra, chciałem na wstępie powiedzieć, że nie jest to w żaden sposób jakaś, nie wiem, nagrywanie sponsorowane czy cokolwiek. Nie, nie mam z tego żadnych finansowych korzyści, także powiem tak. Ja zresztą nagrywałem kiedyś już filmiki odnośnie tego kalendarza poradnika biodynamicznego Marii Thun. Ja się z tym utożsamiam i uważam, że po prostu tego typu pomoce są w moim przypadku korzystne, sprawdzają się, bo to już jest, no może nie kilkudziesięcioletnia, ale kilkuletnia praktyka. Od iluś lat kupuję tego typu poradniki i uważam, że jest to naprawdę coś fajnego. Może przypomnę o tym, co to jest, jak to jest. Może ktoś się przekona. Myślę, że na pewno nie będą to wyrzucone pieniądze. Na Allegro taki poradnik, bo nawet sprawdzałem przed chwilą, kosztuje około 30 zł. Jak ktoś ma bezpłatne przesyłki, to po prostu ten koszt. Ja kiedyś kupowałem też w Empiku. Jest tam chyba, nie wiem, 6 zł droższy, ale nie wiem, nie sprawdzałem tego, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, pewnie sobie znajdzie. Tak jak patrzę tutaj, to 42. wydanie polskojęzyczne, także już 42 lata jest jakby na rynku polskim. Od 63 lat zakładam, że Maria Thun pierwsze wydawnictwo poszło właśnie 63 lata temu. O, nawet jest cena 30 zł, jest taka, wiadomo, no gdzieś tam jacyś pośrednicy zarabiają na tym, więc może być drożej, ale na Allegro też jest w cenie 30 zł. Co to jest? Tak pokrótce. Pewnie część pszczelarzy powie, że to jakieś tam bzdury. Nie chcę się tu z nikim sprzeczać. Każdy ma swoje podejście do pszczelarstwa i do wielu innych dziedzin życia. <clears throat> Ogólnie, czy wierzyć to, czy nie wierzyć to? No tutaj akurat oddziaływuje księżyc. Czy księżyc oddziaływuje na nas? Czy księżyc oddziaływuje, nie wiem, na cały nasz świat? No myślę, że chyba tak, bo to nawet jest naukowo udowodnione. Chociażby pływy i przypływy morza, czyli te tak zwane fale, no są od promieniowania kosmicznego.
<clears throat> Jeżeli patrząc na to, że księżyc oddziaływuje w ten sposób na wodę, czyli na morze, morza, oceany i tak dalej, no to równie dobrze myślę, że może oddziaływać chociażby na rośliny, które się składają w większości z wody. Tak samo na nas. No przecież nie pamiętam teraz, nie przygotowywałem się do tego nagrywania, więc nie chcę tutaj wprowadzać jakichś błędnych informacji, ale jak dobrze pamiętam ze szkoły, to około 80% lub nawet więcej każdy człowiek składa się po prostu z wody i wiele zwierząt, owadów, no myślę, że chyba też. Więc jeżeli ten księżyc oddziałuje tak na wodę, no to oddziałuje tak na cały świat. Więc no dlatego ja się z tym utożsamiam i uważam, że to jest coś fajnego. I że to działa. Tego typu poradnik nie jest tylko odnośnie pszczół, kiedy, co, jak z nimi robić, ale też jest odnośnie jakiegoś sadzenia, cięcia, kiedy co się powinno robić, kiedy na przykład, jeżeli będziemy robić jakiekolwiek przetwory, jest mniejsze prawdopodobieństwo, że coś zgnije, że coś będzie gorzej się przechowywało. No, jest w ogóle bardzo dużo takich ruchów, nie pamiętam, czy dobrze nazwę powiem, permakultury, w ogóle. No dobra, może nie będę aż tak się rozwinął, zostańmy przy pszczołach, to co nas najbardziej interesuje. I patrząc na to, chociażby, no i wiadomo, no w styczniu to niewiele mamy akurat do roboty, ale już marzec, no w zeszłym roku już w lutym sezon się przynajmniej u mnie zaczął. Więc są jakieś tam poradniki, co, gdzie, kiedy, na przykład chociażby tutaj, kiedy sadzi się sztobry wierzby na wziątek pyłkowy, nektarowy. Powiem tak, ja nie pamiętam, czy jak ja sadziłem, bo sadziłem tam ileś lat temu, czy ja na to zwracałem uwagę, nie wiem, nie pamiętam. Nie chcę tutaj wprowadzać kogoś w błąd. Ale jeżeli powiedzmy w danych dniach posadzi się na przykład, no to wtedy <coughs> dany krzew, drzewo będzie bardziej w danym okresie po prostu bardziej pyłkowało czy nektarowało. Tak samo jakieś cięcie zrazów drzew owocowych czy ozdobnych. Dobra, zostawmy to. Ale mamy tutaj poszczególne dni. No, tego może aż tak z daleka nie widać. Spróbuję może trochę przybliżyć.
Czyli mamy tutaj kolorystykę jakąś, że danego dnia na przykład, to u siebie sprawdzałem wielokrotnie, może nie aż tak bardzo pod kątem wziątku, budowy plastrów, bo to trzeba by było robić jakieś takie już specjalistyczne badania, zapisywać, a przy takiej ilości uli, które mam i tych pasiek, nie mam na to czasu. Ale na pewno pod względem powiedzmy niebieskiego koloru, czyli jest to liść, w tym dniach pszczoły, to jest zauważalne, są znacznie ostrzejsze. Wiadomo, że jeżeli mamy 5, 10, 20 uli, to możemy po prostu zwracać na to uwagę. Ja wiem, że tak jak ja mam, mam dużo już tych uli, to nie zawsze jest czas, chociaż staram się, jeżeli oczywiście jest na to przestrzeń, żeby po prostu danego dnia sobie odpuścić, to staram się właśnie odpuszczać w dni te tak zwane bardziej niekorzystne. I co to tutaj jest? Spróbuję tak najechać. Czyli niebieskie jakby dni, najlepiej pracować z miodem, czyli jakaś przeróbka, coś odnośnie prac typowo miodowych. Czerwone, czyli to jest tutaj ciepło, pogoda, żywioł i wtedy w te dni, jeżeli <clears throat> chcielibyśmy na przykład, jest lepszy wziątek nektaru, czyli <clears throat> jeżeli na przykład uchylimy powałkę, dotrą te promienie kosmiczne, tak można to nazwać, promienie księżyca, czyli wtedy pszczoły są jakby bardziej pobudzane do lepszego wziątku nektaru. W przypadku brąz, czyli korzeń, lepiej, jeżeli powiedzmy otworzymy, puścimy właśnie te promieniowanie kosmiczne, to wtedy lepiej odbudowują plastry. Jeżeli na przykład dzień światła, to wtedy jest lepszy wziątek pyłków wszelkich. No i tutaj te poszczególne właśnie dni są, kiedy po prostu, jeżeli komuś na tym zależy, że na przykład chcemy, żeby intensywnie odbudowały pszczoły plastry, no to mamy tutaj powiedzmy dni, no wiadomo, że w marcu różnie bywa, ale jeżeli powiedzmy, nie wiem, przejdziemy już kwiecień, czy tam nawet maj, no teoretycznie powinno być ciepło, to jeżeli komuś bardziej zależy, no to wtedy mamy tutaj 9-10 maja. Tu są wszędzie opisy, co, gdzie, jak, kiedy po prostu Tak, żebyśmy mogli po prostu zrozumieć, że od godziny, powiedzmy, tak jak tutaj mamy na samym dole, w przypadku kwiatu, to w środę od godziny 20 do, jak dobrze patrzę, 18, do godziny 18:30 w piątek, wtedy dobrze by było na przykład wziątek pyłku. Jeżeli nam zależy na tym, żeby na przykład więcej pyłku nosiły, po to, żeby można było ten pyłek pobierać, chcemy więcej, nie wiem, pierzgi później odbierać, to tak samo, wtedy mamy więcej tego pyłku, czy tak jak ja na przykład w zeszłym roku bardzo dużo zbierałem pyłku, no to na tej zasadzie. I tak to tutaj po prostu wygląda. Nie chcę nie wiadomo ile tutaj nagrywać. Jeżeli ktoś po prostu będzie chciał, żeby coś więcej o tym popowiadać, mogę nagrać jeszcze jakiś bardziej szczegółowy odcinek. Pewnie większość pszczelarzy się na tym zna, miała z tym do czynienia. Więc są takie po prostu kalendarze. Tutaj są dużo różnych opisów, chociażby taka jakby po części pielęgnacja pszczół, co gdzie kiedy robić, odnośnie dokarmiania pszczół. Znaczy no tutaj akurat nie jest tak to, chociaż nie, no jest, pokrzywa skrzyp polny, kora dębu, jak zrobić powiedzmy takie, no coś, w sumie tak, no ja nie stosowałem tego, bo mam książkę też, bo jest taka książka Marii Thun, Pszczoła, pielęgnacja i hodowla, więc tutaj jest bardzo dużo fajnych poradników. Nie wiem, ile na chwilę obecną ta książka kosztuje, ale też jest fajna. No, ze względu na to, że no ja akurat nie stosuję w ogóle chemii żadnej, przynajmniej tej ciężkiej, bo póki co stosuję tylko i wyłącznie wyciągi z tymolu, więc tym leczę pszczoły. Póki co sprawdza się. Nawet teraz, jak było w sobotę taki cieplejszy dzień, pszczoły po prostu gdzieś już zbierały nawet pyłek, ale to tam bez szaleństwa jakiegoś, ale obleciały się. Przynajmniej na tej pasiece koło domu, tam mam ileś tych uli, to wydaje mi się, że wszystkie się obleciały. Jedne więcej, wiadomo, tam gdzie słońce przyświeciło przy tych 13 stopniach bardziej, to takie dosłownie jakby wiosenne nawet obloty, można powiedzieć, więc fajnie. Też warto po prostu moim zdaniem mieć w swoim księgozbiorze Taką książkę. Mogę tak po części przeczytać spis treści, bo to nie wiem, czy to będzie na tyle widoczne. Jakieś słowo wstępne, wprowadzenie, hodowla pszczół w przeszłości, hodowla pszczół obecnie. A wiadomo, no to się zmienia, to już nie można po prostu jakby trzymać się tego, co było, nie wiem, 20, 30, 50 lat temu. O, to jest moim zdaniem przepaść. No i tak ogólnie to co, czy tak, bardziej to jest tak jakby pod względem biodynamiki ten opis. Nie jest to takie typowo, tak jak w każdej książce. Więc jest tam o hodowli pszczół, miejsce na pawilony pasieczne, z ich jakby punktu widzenia, różne formy stanowisk pszczeli, trochę o ulu, materiały do budowy uli, różne formy uli. To już nie będę nawet tutaj, nawet budowa ula słomianego, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Jakieś tam narzędzia wyposażenia pszczelarzy. No taka ogólna książka też po prostu może się komuś przydać. Przebieg roku pszczelego, pielęgnacja pszczół według rytmów kosmicznych, pierwszy wiosenny przegląd rodzin pszczół, nastrój rojowy, ramki pracy, odmładzanie i rozmnażanie rodzin pszczelich, wychów matek, budowa plastra, miód, pokarm zimowy, choroby pszczół, metoda spopielania. Tutaj akurat chodzi o to, że zbieramy warozę, spopielamy ją i posypujemy ramki. Szczerze nie próbowałem tego, bo to tak jak mówię, to trzeba mieć mniej po prostu uli, żeby takim czymś się zajmować. No ja już mam po prostu za dużo, więc może kiedyś, bo tam to, co kiedyś tam opowiadałem o jakiejś tam mojej przyszłości, myślę, że pszczelarskiej, myślę, że to się ziści z czasem, jeżeli będzie tak jak myślę, to będę miał więcej czasu na to, żeby właśnie sobie takie rzeczy próbować. Uprawa roślin miododajnych, znaczenie i zadania pszczoły, utrzymywanie pszczoły w przyszłości, jakieś tam notatki ulowe, to tego typu tutaj jakieś nawet rysunki są zamieszczone, więc to mniej więcej tak wygląda. Są też, <laughs> wiadomo, jakieś tam kalendarze i to tutaj też mamy właśnie na tym kalendarzu, na którym widać poszczególne dni. Nie trzeba wtedy wchodzić w tą książeczkę. Można coś takiego jakby zakupić. No i ostatnią rzeczą, to nie wiem, czy to jest dobre, że widoczne, też jest taki almanach biodynamiczny na 2025. Też można po prostu tutaj <clears throat> zapisywać sobie, robić sobie notatki. I to samo tutaj kolorystycznie, to co omawiałem. Są poszczególne dni, w których co możemy robić, więc możemy sobie zapisywać. Ci, którzy akurat prowadzą papierowo jakieś notatki. Myślę, że też jest to, nie wiem w sumie, <clears throat> ile on kosztuje, bo akurat no, dostałem go od wydawnictwa Otylia. Więc myślę, że jest to na pewno jakaś alternatywa, jeżeli ktoś kupuje tego typu kalendarze, a znam takie osoby, które prowadzą po prostu tutaj zapiski, więc myślę, że to też jest dosyć ciekawa jakaś tam alternatywa dla po prostu prowadzenia swoich zapisków w tego typu rzeczach. A czy komuś to się przyda? To już każdy musi po prostu też podejść do tego osobiście. Ja myślę, że popieram na pewno tego typu prowadzenie pasiek. I jest to coś, co w moim przypadku się sprawdza. Także tyle ode mnie. Tyle ode mnie. Będę chciał też w najbliższym czasie wrzucić filmik, ale to też nie będzie o pasiece, bardziej będzie o naszym kole pszczelarskim, w którym od zeszłego roku jestem w zarządzie. Będę chciał trochę opowiadać, poopowiadać. Też już kiedyś był filmik u mnie, dlaczego warto być w kołach pszczelarskich. Też będę chciał to poruszyć, trochę poopowiadać o historii naszego koła, bo w 2026 80-lecie kończymy naszego koła. No, na pewno nie jest to jakieś jedno z najstarszych, ale na pewno nie jest to też i najmłodsze koło i będziemy chcieli, jeżeli nam się oczywiście uda, no dobra, o tym popowiadam, jak ktoś będzie zainteresowany w kolejnym filmiku. Także trzymajcie się. Wszystkiego najlepszego dla Was w nowym roku, bo jeszcze w sumie nie życzyłem na tym kanale. Trzymajcie się.